Czy to dobrze będzie widać? Nie wiem, czy to dobrze będzie widać, ale postaram się nie zasłaniać. Tak. Tu, tu, tu. Na, na wylotkach. Po prostu waroza wywala z ula. Nie wiem, czy wróci, czy nie wróci. Nie wiem, nie mam pojęcia. Zobaczę. Tu, na podejście. A pszczoły zwariowały, wychodzą na zewnątrz, zrzucają z siebie, czują, że ona dostała w dupę i że można się, i że można się jej pozbyć. I że można się jej pozbyć. I to się dzieje z różną intensywnością praktycznie w każdej rodzinie. Ja czekałem na ten moment, kiedy się w końcu za to wezmę. Te dwadzieścia jeden dni od zaizolowania matek to niby szybko zleciało, ale już się nie mogłem doczekać. I teraz są takie efekty. Zobaczcie. O, jaka piękna waroza. Jaka, jakie piękne waroa, żeby być zgodnie z nazewnictwem. Wszędzie. Witam, Krzysiek Kata, pasieka na skraju lasu. jedenastego września, już godzina prawie dziesiąta i jest po zabiegu. Po zabiegu jedna tabletka apiwarolu podana do rodzin. No, nie wszystkie rodziny zostały w ten sposób potraktowane. W jednej rodzinie matka uciekła z izolatora. To mój błąd, po prostu kółeczko się otworzyło i, i matka zaczęła, podjęła czerwienie. Nie, nie złapałem momentu, nie, nie, nie dałem rady tego wyłapać, żeby, żeby tą jedną tabletką sprawę załatwić. W drugiej rodzinie jest, w tej chwili rodzina jest w fazie cichej wymiany. Ja nie wiem, co tam się wydarzy. Stara matka jeszcze jest, młoda matka się już wygryzła z, ma- z matecznika. Jakoś mi nie bardzo jest w to w tej chwili ingerować i wsadzać swoje pazury, bo tak zasadniczo to tak, nie wiadomo, czy się młoda matka unasienni, czy wróci z lotu godowego, jak to się tam wszystko rozegra.
I, i jak czegoś nie wiem, to nie dotykam. Zostawiłem to, pszczoły zostawiłem, żeby sobie same z tym poradziły, a tam zastosuję inny sposób leczenia. Prawdopodobnie będzie to, będzie to kwas mrówkowy podawany wieczorem, dziesięć mililitrów codziennie przez dziesięć dni i, i tak to rozwiążę. Tak to rozwiążę. Na ten moment sprawa wygląda tak, że pszczoły, w których został podany apiwarol, bardzo intensywnie zaczęły się oczyszczać. To widać na wylotkach, gdzie, gdzie one no, wykonują te ruchy obnóżami, starają się zrzucić z siebie warozę. Waroa sypie się praktycznie na każdej wkładce dennicowej. Ja w tej chwili nie będę tam zaglądał, tylko, tylko zobaczę po dwudziestu czterech godzinach, nagram film po dwudziestu czterech godzinach, jak wygląda osyp w poszczególnych rodzinach. Ale na ten moment widać, że praktycznie każda rodzina pokazuje osyp warozy i to nie są małe osypy. To pomimo tych zabiegów, które robiłem, czyli, czyli różnego rodzaju kwasy, jakieś takie dymienie, dymienie takie doraźne apiwarolem i, i w tym momencie zaizolowanie matek, ja zrobiłem to, już nie pamiętam, około dwudziestego, około dwudziestego września, sierpnia, przepraszam. Zaizolowanie matek, doprowadzenie do stanu bezczerwiowego powoduje, że, że możemy tym jednym zabiegiem, jednym krótkim zabiegiem załatwić sprawę. No i teraz co dalej, bo, bo tak, ta rodzina jest jeszcze nieleczona z tego względu, że tutaj matka została zamknięta w izolatorze dwa dni później, więc za dwa dni tutaj zrobię zabieg. Pozostałe, pozostałe dwie rodziny, które zostały, czyli ta jedna, gdzie matka uciekła, i ta jedna, gdzie jest cicha wymiana, będą leczone kwasem mrówkowym. I ja sobie będę patrzył na wkładki dennicowe, będę, będę to obserwował, będę sprawdzał. Zastanowię się, co zrobić z, izo- z izolatorami, bo o ile w Langstrotach fajnie to wygląda, konstrukcja tych izolatorów plus konstrukcja ramki, e, wysokość ramki pozwala na w miarę bezpieczne zazimowanie pszczół, o tyle w ulach wielkopolskich zimowanych na dwóch korpusach no trochę się boję, bo jednak ten izolator nie sięga zbyt głęboko. Ja chyba na przyszłość będę musiał sobie sam zrobić, sam zrobić izolatory do zimowli w ulach wielkopolskich na dwóch korpusach i wtedy już spokojnie taki wyższy izolator montować tak, żeby obejmował swoim zasięgiem chociaż półtora korpusu. Chociaż półtora korpusu. Wtedy można spokojnie wchodzić w zimowlę z zaizolowaną matką. Teraz zobaczę, dopóki jest ciepło, słońce, no No i jakiś tam pożytek, który już się też tutaj pojawił, to matki będą siedzieć w izolatorach, nie będę tutaj prowokował jakiegoś czerwienia, ale być może z nastaniem ochłodzenia matki powypuszczam, przynajmniej w tych ulach wielkopolskich, żeby mieć ten spokój i komfort, że te rodziny, które są zostawione i te rodziny, które już wchodzą do zimowli, to, no to z tej zimowli też i wyjdą, i te matki też z tej zimowli wyjdą. Ale to jest wszystko jeszcze do przemyślenia, to jest wszystko do, do ogarnięcia. Otwierałem ule w niedzielę, zaglądałem do, zaglądałem pod kątem zakarmiania zimowego, no to, to też obraz Langstrotów jest zdecydowanie korzystniejszy niż obraz, obraz uli wielkopolskiej. Jakoś te pszczoły sobie tak fajniej porozkładały ten pokarm, e, mają go ładnie zgromadzonego, mają nad, nadbudowy. E, tak wygląda to zdrowiej. Ja nawet nie wiem, o czym mówię, ale to jest takie moje subiektywne odczucie. Wygląda to lepiej. E, będę nagrywał dalej, będę patrzył, e, obserwował osypy, będę to monitorował i efekty leczenia jedną tabletką apiwarolu przy zaizolowaniu matek pokażę. A teraz jeszcze rzut oka na budowę. To, co teraz widać, to jest, to jest taki obraz, że tak, no są ściany poizolowane w środku tą izolacją, tą czarną, tym mazidłem. Wstępnie już wysypywana posadzka, no i położona kanalizacja. No trochę się zmieniło od ostatniego filmu. I no, no teraz na dzisiaj plan to jest wysypanie, wysypanie pod, podsypki pod posadzkę, pod chudy beton już do tego poziomu, na którym, na który powinien, powinien ten poziom być uzyskany. I, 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 i nawiezienie sobie, nawiezienie sobie niezbędnego materiału do tej roboty. Tutaj już idzie praca związana z podmurowaniem fundamentów. Ja będę to robił jutro, będę to kończył jutro. Wiąże się to z podniesieniem domu, ale to problemu wielkiego z tym nie ma, bo już pracując tu kolejny tydzień <laughs> z rzędu nabrałem takiej wprawy, że takie rzeczy jak podniesienie domu kilka centymetrów na podnośnikach nie stanowi absolutnie żadnego problemu. A tutaj obraz od frontu, z przodu e, ściana fundamentowa, podmurówka tak zwana jest już wymurowana. Ja tutaj muszę robić pod dom Mówiąc pod dom, mam na myśli to, że no, gdzieś proste linie tutaj są nie do zachowania, bo poziom, ta podwalina faluje, wszystko faluje, ten dom taki jest trochę, trochę poskręcany i nie sposób jest tego wymurować w prostych liniach. Trzeba po prostu mieć na uwadze całość i to, żeby to wszystko ładnie później razem można było zgrać. Taki jest tego obraz. Dom stoi już w końcu na prostych ścianach, wyprostował się, jest taki fajny, zebrany do kupy. No i zostanie jeszcze tylko ten szczyt do obmurowania z tamtej strony. I będzie tyle. Można będzie chodzić już tutaj z robotami.